siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych to kwota, którą miasto Puławy zamierza wydać w tym roku na dotacje wydarzeń sportowych organizowanych przez podmioty związane z kulturą fizyczną. Zdecydowanie największe dofinansowanie z miejskiej kasy trafi do klubu Wisła, prowadzącego kilka sekcji sportowych. Na szkolenia z zakresu piłki nożnej zostanie skierowanych dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ponadto po czterdzieści dziewięć tysięcy trafi do sekcji lekkoatletycznej oraz na rzecz piłki nożnej seniorów. Dotacją w kwocie czterdziestu pięciu tysięcy złotych zostanie wsparta sekcja pływacka, a o dziesięć tysięcy mniej przeznaczone będzie na rzecz szkolenia z zakresu podnoszenia ciężarów. Spore wsparcie otrzymają także puławskie Azoty. Do szczypiornistów z miasta trafi łącznie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Miejscy urzędnicy uwzględnili także potrzeby mniejszych organizacji zajmujących się szeroko pojętą kulturą fizyczną. Blisko czterdzieści tysięcy trafi do Uczniowskiego Ludowego Klubu Sportowego Andros, Miejsko-Szkolnego Klubu Sportowego Puławiak czy Klubu Pogoń. Łącznie miejskim dofinansowaniem na szkolenia i wydarzenia sportowe w bieżącym roku objęte zostaną dwadzieścia trzy podmioty.